Jeszcze do 20 kwietnia można składać wnioski o przyznanie nagrody w konkursie Lider Szkoły organizowanym przez Fundację na rzecz Rowoju Powiatu Wieluńskiego. Na zwycięzców czeka aż 6 rowerów górskich. 3 z nich trafią do najlepszych gimnazjalistów, a drugie tyle do uczniów szkół ponadgimnazjalnych. Co trzeba zrobić, aby otrzymać nagrodę?
Konkurs jest skierowany do uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych powiatu wieluńskiego, ale również dla tych osób, uczniów, którzy uczą się w szkołach wieluńskich, czyli niekoniecznie muszą być mieszkańcami naszego powiatu. Ocena wniosków jest trzystopniowa. Pierwsze to są wyniki w nauce i tutaj musi być wysoka średnia, żeby uzyskać dużo punktów. Jak również brana pod uwagę jest sytuacja materialna ucznia. Ta sytuacja jest oceniana i granica, kiedy wniosek można złożyć, to jest 70% płacy minimalnej. W tej chwili jest to kwota 1316 zł, czyli dochód na jednego członka rodziny tego ucznia nie może przekroczyć tej kwoty. I komisja również ocenia wnioski pod kątem aktywności tego ucznia, pod kątem jego wyników dodatkowych w sporcie, w nauce, udział w olimpiadach, w konkursach i to jest również punktowane i można w ten sposób powiększyć sobie liczbę punktów.
W tym roku zmianie uległ regulamin, co zakłada?
W regulaminie zmiany dotyczyły wprowadzenia zasady, że ocena uczniów w pierwszej klasie szkoły ponadgimnazjalnej będzie na poziomie gimnazjum, czyli te średnie, które są w tabelce dotyczące gimnazjów, również będą dotyczyć pierwszej klasy szkoły ponadgimnazjalnej. Zmiana również jest taka, że większa liczba punktów będzie za wyniki w nauce, a mniej za dodatkowe osiągnięcia, za udział i aktywność w pracach społecznych.
Warunkiem ubiegania się o nagrodę jest złożenie prawidłowo wypełnionego wniosku.
Wniosek można złożyć w siedzibie fundacji, która mieści się na Plac Kazimierza Wielkiego 2 w siedzibie starostwa, pokój 201, a wnioski, formularze są na stronie internetowej fundacji, fundacja www.fundacja.wieluń.pl.
Zwycięzców wybierze trzyosobowa komisja, w której skład wejdzie dwóch przedstawicieli fundacji oraz darczyńca, którym jest Jan Zasada.